Cześć kochani, tu Klaudia. Przychodzę do Was dlatego, że wreszcie mogę pokazać Wam projekt, który przygotowałam na warsztaty w Fussy Cat Club. Pierwsza edycja klubu właśnie dobiegła końca, a rozpoczęły się zapisy na drugą edycję, w której również będę brała udział. Natomiast ten warsztat, który teraz zobaczycie, projekt warsztatowy, będzie również dostępny dla osób, które wykupią dostęp do drugiej edycji. Ale już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na prezentację projektu. Praca składa się z trzech części. Teraz oglądacie pudełko, które mieści w sobie również kartkę i album. Pudełko jest stworzone na bazie takiego shadowboxa, ale to można zobaczyć, jak się już je otworzy. Ma okładkę, którą również można ozdobić oraz jest zamykane na 4 magnesy, które trzymają całą okładkę w ten sposób, że ona się nie otwiera. Po otwarciu możecie właśnie zobaczyć, że w środku mieści się kartka oraz to jest takie ciągadełko, które jest w tym projekcie ozdobione, jest również ozdobą, ale też pozwala wyjąć album i kartkę. Bez tego byłoby ciężko, ponieważ jest to na tyle idealnie spasowane, że inaczej byłby problem z wyjmowaniem elementów z pudełka. Kartka jest bardzo warstwowa. Myślę, że spokojnie ma ona z 2-3 cm nawet. Tego może na filmie tutaj tak dobrze nie widać, ale kiedy się ją bierze w rękę, to naprawdę czuć już jej ciężar. W środku nie jest ona ozdobiona, ale to już myślę jest kwestia każdej osoby, co planuje zrobić ze środkiem. Można wykleić papierem, można zostawić puste, można wkleić kartę na życzenie. Album jest centralną częścią projektu i od niego zaczęłam wszystko tworzyć. Jest to album z elementami pop-up. Każda taka kompozycja składa się po pierwsze z elementów, które są na różnych płaszczyznach, na różnych wysokościach i tworzą naprawdę dużą głębię. Jednocześnie można właśnie zobaczyć, że one tak pracują. One przesuwają się z różną prędkością, tworząc właśnie taki efekt paralaksy, a jednocześnie jest miejsce na dwa zdjęcia 7,5 na 10 cm lub jedno duże zdjęcie 10 na 15 przecięte na pół.
Każda z poprzednich stron nawiązuje jakby elementami do kolorystyki tła, natomiast tutaj, ponieważ tło jest białe, to pokusiłam się o pomieszanie właśnie elementów o różnych kolorach. Jednocześnie jest to album harmonijkowy, więc z drugiej strony znalazło się miejsce na zdjęcia poziome, dlatego że też właśnie ta strona z pop-upami, ona sprawia, że tam musi być miejsce na zdjęcie pionowe, więc postanowiłam, że druga strona będzie z kolei miała miejsca na zdjęcia poziome, żeby to zrównoważyć. Ponieważ album jest harmonijkowy, to można go w ten sposób rozłożyć na stole i całość będzie się dalej prezentowała, myślę, całkiem dobrze. Pop-upy z kolei projektowałam tak, żeby były proste do wykonania. Jest to mój pomysł i oparty jest on na technice floating plane, zwanej floating plane. I myślę, że jest ona do wykonania dla każdego. Już widziałam również pierwsze prace, więc wiem, że dziewczyny sobie dały radę. Z pudełkiem, o ile wiem, też nie było większych problemów. Jestem ciekawa, co Wy myślicie o tym projekcie. Może Was trochę zaciekawił. No i wpadajcie na mojego Instagrama, tam pojawia się więcej informacji. Możecie też zobaczyć rozmowy, które ostatnio odbyłam z Kasią z P13 oraz z bardzo utalentowaną Tunią. No i co, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia!